Czy te antyeuropejskie partie faktycznie będą w Parlamencie Europejskim rządzić?
Nie będą. Nie będą. Zresztą no, nawet ten, ten, ten nagłówek z Politico, czy, czy, czy właśnie taka, taka szokująca informacja, breaking news z Politico, o której, o której zaczęliśmy, mówi o tym, że jeśli sumować wszystkich przedstawicieli potencjalnych w oparciu o sondaże skrajnej prawicy, no to będzie ona miała być może więcej przedstawicieli niż Europejska Partia Ludowa. Ale to nie znaczy, że będzie miała większość, to znaczy, że będzie większa niż, niż największa partia, no ale są też inne, takie jak właśnie e, socjaliści i demokraci.
Mhm. Oni tam wyliczyli, że sto osiemdziesiąt cztery mandaty bodaj może mieć ta właśnie skrajna grupa w Parlamencie Europejskim jest ponad siedemset w sumie.
Dokładnie. E, więc nie, nie będą rządzić. E, tutaj też należy zaznaczyć, że nie ma jednej, jak już powiedziałem wcześniej, nie ma jednej frakcji e, skrajnie prawicowej e, w Parlamencie Europejskim. Są dwie, ale nawet to nie zamyka jeszcze problemu, ponieważ są też partie i to całkiem istotne partie, jak chociażby A F D, o którym wspomnieliśmy, którzy zostali wyrzuceni tak z tożsamości i demokracji.
Wyrzucili ich właśnie z tej... Mhm.
E, więc te, te wszystkie skrajnie prawicowe ruchy, skrajnie prawicowi przedstawiciele w Parlamencie Europejskim są, roz, są rozbici. E, no i tutaj pojawia się teraz pytanie, nadzieja trochę, czy wobec tego, że, że jednak ich przedstawiciele po zsumowaniu będą dużo bardziej liczni niż wcześniej, to czy może dojść do zjednoczenia?